Jedzie Drewicz, jedzie, 300 koni wiedzie. Oj, poczekaj, panie Drewicz, nie twoje to będzie. Oj, poczekaj, panie Drewicz, nie twoje to będzie. Od bram Częstochowy zabrzmiały podkowy. Ho, ho, teraz, panie Drewicz, nie uniesiesz głowy. Ho, ho, teraz, panie Drewicz, nie uniesiesz głowy. To Kazimierz Pułaski, konfederat barski. Ty wiesz dobrze, panie Drewicz, że to rębacz dziarski. Ty wiesz dobrze, panie Drewicz, że to rębacz dziarski. Drewicza ujęto, w kajdany opięto. Hej, panowie, bracia szlachta, to nam dzisiaj święto. Hej, panowie, bracia szlachta, to nam dzisiaj święto. Drewiczowe nogi, drewiczowe nogi, już nie będą zachodziły Pułaskiemu drogi. Już nie będą zachodziły Pułaskiemu drogi. Drewiczowe oczy, drewiczowe oczy, już nie będą poglądować, skąd Zaręba kroczy. Już nie będą poglądować, skąd Zaręba kroczy. Drewiczowe uszy, drewiczowe uszy, już nie będą podsłuchiwać, skąd pan Sawa ruszy. Już nie będą podsłuchiwać, skąd pan Sawa ruszy. Drewiczowe ciało, drewiczowe ciało, już nie będzie z żadną damą sobie obcowało. Już nie będzie z żadną damą sobie obcowało. Ha, srogi Drewiczu, ha, srogi Drewiczu, przyszła na cię czarna kryska, moskiewski paniczu. Przyszła na cię czarna kryska, moskiewski paniczu. Obcinałeś ręce, obcinałeś uszy, naszym panom, braciom szlachcie, dziś myśl o swej duszy. Naszym panom, braciom szlachcie, dziś myśl o swej duszy. Chłopcze, podaj skrzypce, podaj i oboje, niech ja zagram senatorom, patrząc na śmierć twoje. Niech ja zagram senatorom, patrząc na śmierć twoje.